Na Szkolnej. Przypominam, wjazd. Tu trzeba się zatrzymać, bo jest źle skonstruowany ten. Tutaj rowerzyści wypadają zza tego murka niewidoczni i mają pierwszeństwo i można ich potrącić. I poszkodowany jest rowerzysta, chociaż miał pierwszeństwo, a winny jest zły projekt tego wiaduktu tutaj, bo nie zapewnia widoczności. Sprawdzimy dzisiaj piątek. Piąteczek, piątunio, trzeciego stycznia. Jak śnieg spadł, to Krzysiek by oczywiście nie odśnieżał, bo uważał, że skoro ulica jest miasta i chodnik jest miasta i oni go budują i remontują, to i powinni odśnieżać, ale w Polsce prawo jest takie, że chodniki bezpośrednio przylegające do posesji musi odśnieżać właściciel posesji, jeżeli tego nie robi. Mandat. Szkoła japańskich sztuk walki po lewej stronie. Kurna, coś ta komórka ostrość gubi. Czasem to dobrze, czasem to źle. Wyjdzie na to pewnie, że ja pierwszy odśnieżę dzisiaj akurat tak. Śnieg już ustał, opady, więc można odśnieżyć. No. Idziemy. Idziemy raz, dwa, bo, bo normalnie jesteśmy, nie mamy dwóch lewych rąk jak jakiś, jacyś frajerzy przegrywy. Sąsiad też odśnieża, widzę.
Testujemy różne techniki odśnieżania. Popych, odpych i tak dalej. Pamiętajcie, że ja generalnie robię to wszystko dla jaj tak naprawdę. Ale posprzątane, odśnieżone. Tak jak powinno być, żeby ludziom nie przeszkadzało, którzy tutaj będą chodzić.
No to miotła na swoje miejsce. A tu jeszcze pokażę wam. Wyciągnąłem ze skrzynki listy. Czekają. Oj, muszę przełączyć. Teraz będzie widać. Z lampą jednak lepiej nagrywać. Listy. No, jak się ich nazbiera dużo, ktoś się powinien mimo wszystko przeczytać. Ktoś chyba Krzyśka nie lubi tutaj, bo prezes K C PiS napisał do Janka Łosia list. Dziwne. Tutaj ktoś sobie też chyba jaja robi, bo na drukiem komputerowym sfałszowane taki nagłówek, że niby premier do niego pisze, do posła. Potężny mitoman. Krzysztof Kononowicz, Krzysztof Kononowicz. Tutaj to chyba Jarek powinien czytać. Także proszę, widzicie. Także ktoś to może przeczyta. Dobra.